Dzień dobry Państwu. Jest pierwszego grudnia. Słuchajcie, teraz to już na poważnie zaczynamy odliczanie do świąt. Jest pierwszego grudnia, jest niedziela, tak nam się pięknie złożyło. I ja dzisiaj pracuję. <laughs> Jak zazwyczaj w weekendy, ale no dzisiaj muszę o tym powiedzieć, bo jest stosunkowo późno. Ja niestety trochę zaspałam, więc będę bardzo się streszczać, będzie bardzo krótka nagrywka, ale bardzo ważna nagrywka, bo tak mnie wczoraj olśniło właśnie w trakcie szkolenia, właśnie wtedy, kiedy uczyłam nowych, przyszłych terapeutów behawioralnych. Olśniło mnie, że ja właściwie to na grupach bardzo mało mówię o takich najbardziej fundamentalnych prawdach behawioralnych, takich, które warto znać, oj warto znać. Sobie pomyślałam, że co jakiś czas będę musiała tutaj Wam poprzemycać trochę pięknych prawd, e, takich może bardzo mocno teoretycznych, ale jednak z drugiej strony takich bardzo mocno życiowych, a zresztą sami ocenicie. Natomiast no, przyznam się, że miałam dzisiaj wielki kłopot ze zrobieniem tego slajdu startowego, bo ja wiedziałam, co na nim powinno być. <laughs> Ale pomyślałam sobie, że jak zrobię, oj, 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 to mogę co po niektórych odstraszyć, co po niektórych zniesmaczyć. I już sobie wyobrażałam. <laughs> A, ojej, opowiem Państwu, co ja sobie wyobrażałam. No dobra, bo najpierw powiem o tym, o czym będzie dzisiejsze nasze kawopicie. Aż sobie wezmę łyka kawy. Dzisiejsze nasze kawopicie będzie z nieboszczykiem w tle. Tak dobrze słyszeliście, z prawdziwym nieboszczykiem. No więc pomyślałam sobie, że na tym slajdzie również nieboszczyk powinien być, no ale zdałam sobie sprawę, że żeby, żeby nieboszczyk był nieboszczykiem, którego rozpoznacie na pierwszy rzut oka, że jest nieboszczykiem, to są dwie drogi wyboru. Albo musi on leżeć w trumnie. No, musi leżeć w trumnie, a i tak wtedy ryzykuje, że no, bo co po niektórym może kojarzyć się, nie wiem, z jakimś horrorem, z jakimś Drakulą, z jakimś wampirem urzędującym nocami w trumnie. No więc pomyślałam, że to nie jest najlepszy pomysł. No druga wersja, żeby nieboszczyk nie pozostawiał cienia złudzenia, że nieboszczykiem jest, no to musi pozostawać w pewnym stanie rozkładu.
No przyznacie. <laughs> No i jak sobie wyobraziłam, jakby musiały wyglądać ta nasza, ten nasz obrazek startowy, kojarzący się, <laughs> no tak staram się od jakiegoś czasu zrobić, z tymi zwłokami w stanie zaawansowanego rozkładu, to pomyślałam sobie, że no kurczę, mogłoby to być zniechęcające jednak do tego, żeby napić się ze mną kawy. <laughs> Przepraszam Państwa za czarny dowcip, jeżeli kogoś urażam, to e, znaczy ja nawet nie wiem, czy czarny dowcip, bo ja tu samą szczerą prawdę mówię, <laughs> że miałam bardzo poważne dylematy. No dobra. Więc zostawmy sobie kwestię obrazków, yy, rozkładu zwłok i trumien, to zostawmy sobie daleko w tle, bo ja chcę mówić Państwu o samym życiu i samym tym, co najważniejsze. <laughs> Przede wszystkim chcę mówić o, o, o stosowanej analizie zachowania, czyli terapii behawioralnej, która, której no, nieodrodną córką jest rodzinocentryczne wychowanie. E, no właśnie, rodzinocentryczne wychowanie. Czemu założyłam, że jest córką, a nie synem? <laughs> No dobrze, nie będę dzisiaj dywagowała na ten temat. Jak widzicie, myśl moja dzisiaj dryfuje sobie bardzo swobodnie. E, wróćmy do nieboszczyka. Otóż, co ma wspólnego nieboszczyk ze stosowaną analizą zachowania, z niezwykłym wychowaniem i w końcu z moim szkoleniem, bo to właśnie na, w trakcie szkolenia przypomniałam sobie mm, o tym, że powinnam z Państwem na ten temat porozmawiać. Otóż na każdych swoich zajęciach powtarzam kursantom czy studentom, czy ktokolwiek chce mi słuchać, tak jak mówię o takich najbardziej podstawowych prawach uczenia, zawsze powtarzam, że to, czym zajmują się behawioryści, to zachowanie. A zachowanie można definiować różnie. Są bardzo naukowe definicje, na przykład mówiące, że to każda obserwowalna reakcja organizmu na bodziec płynący z otoczenia, ale są też takie definicje mm, bardziej obrazowe, a taką, którą ja najbardziej kocham, jest tak zwany test nieboszczyka. No i teraz już wiecie, skąd mi się nieboszczyk wziął. Z testu nieboszczyka. Test nieboszczyka jest prostym testem mówiącym, że zachowanie to wszystko to, czego nieboszczyk nie może.
Wszystko to, czego nieboszczyk nie może. Czyli podrapać się po głowie? No nie może. A napisać słowa kotek? Nie może. Zrobić sobie herbaty? Nie może. Zapalić światła? Nie może. Powiedzieć mamo? Nie może. E, porąbać drzewa? Nie może. E, nie wiem co, zetrzeć stołu? Też nie może. I ugotować pierogów też nie może. W ogóle nic nie może. A zachowanie to wszystko to, co opisuje test nieboszczyka. Tak? Czyli każda z tych jednych, z tych rzeczy, które żeśmy sobie wymienili i miliony innych. E, umycie rąk, e, nalanie wody do kubka, narysowanie kreski pionowej, e, zwinięcie skarpetek w kłębek. E, wszystko, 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 czego nieboszczyk nie może, jest zachowaniem. I wiecie, dlaczego to jest cudowne? Bo każde zachowanie, i nauka to dowiodła, każde zachowanie podlega zmianom na kontinuum życia. Każde zachowanie podlega zmianom. Czyli możemy zmienić w funkcjonowaniu swoim i drugiego człowieka wszystko to, czego nieboszczyk nie może. <laughs> To się chyba nazywa życie, co? I to się nazywa nauka, i to się nazywa niezwykłe wychowanie. A dlaczego ja Państwu o tym mówię? No kurczę, no, bo popatrzcie, jakim, jakie mamy szanse przed sobą. Możemy zmienić wszystko to, czego nieboszczyk nie może. Możemy albo obniżyć, albo podnieść poziom każdego zachowania na skutek stosowania technik stosowanej analizy zachowania, czyli mówiąc po naszemu, na skutek stosowania niezwykłego wychowania do zwykłego życia. Możemy obniżać albo podnosić. Jasne, to nie, wiecie, to nie są czary mary, to się nie dzieje z dnia na dzień, ale naprawdę możemy zmienić każde jedno zachowanie. Nie umie włączać światła? Możemy go tego nauczyć. Nie umie ym, mówić kotek? Możemy go tego nauczyć. Nie umie pisać kotek? Możemy go tego nauczyć. E, nie umie, y, nie wiem, podcierać pupy? Możemy go tego nauczyć. Czy ją. E, Mówi brzydkie słowa, możemy tego oduczyć. Yy, nadużywa komputera, możemy tego oduczyć. Macha rękami przed oczami przez cały dzień albo skacze, możemy tego oduczyć. I o tym jest niezwykłe wychowanie do zwykłego życia. Patrzcie, ile z jednej strony, ile mamy roboty, a z drugiej strony, jakie to jest super. Tylko słuchajcie, zanim się zabierzemy, zacznijcie patrzeć na pojedyncze zachowania i zadawać sobie pytania, które jest ok, te wzmacniamy, którego chcemy obniżyć poziom. Tu będziemy przyglądali się, jak dobrać techniki, żeby ktoś nie chciał tego zachowania realizować. A o tym było między innymi ostatnio na webinarze u rodziców, a będzie też na webinarze u terapeutów, a pewnie nieraz sobie też tutaj porozmawiamy na grupie. A, a wracając do zachowań, widzicie, że jakiegoś zachowania brakuje, powinno być w tym wieku u danej osoby powinno być dane zachowanie, a go nie ma, no to musimy go nauczyć. Słuchajcie, i to jest takie proste. To o to w tym wszystkim chodzi. Mhm. To to nam nieboszczyk pokazuje. Więc mam nadzieję, że nikt <laughs> z Państwa nie obraził się na moje prawie bezczyszczenie zwłok e, albo przywoływanie ich w kontekstach lekko luźnych, e, bo ten nieboszczyk bardzo nam się przydał, nie? I opisał nam bardzo ważne prawdy na temat tego, co tutaj na niezwykłym wychowaniu robimy. Bardzo, bardzo, bardzo Państwu dziękuję i życzę miłej niedzieli, a ja idę uczyć o kolejnych ważnych rzeczach przyszłych terapeutów. Dobrego dnia.